To.
To jest do wydawki już? Nie.
Nie, nie, nic nie jest do wydawki. Zostaw ten talerz.
A na dole?
Daj tu talerz.
Zostaw ten talerz. Dobra, możesz go położyć, bo jest kolejny. Wy, wydajesz te dwie rzeczy na dole, co są, Adrian, zaraz.
Dobra, co będzie pierwsze?
Tylko w dobrej kolejności, proszę cię.
Yy,
Pomidora dodajcie.
Ten po lewo najpierw.
weźcie, wydawajcie to. No ja pierd...
No i
też brakuje jednego.
jednego.
No pizzę róbcie.
Nie, już za późno.
Mamy, dobra, pizza jest zrobiona.
Wy ją macie.
Znowu jednego zabrakło.
Kurwa no. Buja, za wolno pizzę robisz. Są trzy pizze, a ty stoisz.
Jak za wolno? Kurwa, miałeś wszystkie pizze. Wszystkie miałeś.
Nie no, bo wy macie, wy macie tam wszystko na pizzce.
No ale czekaliśmy na nią. A jak nie masz pomidorów, to zostaw tam, bo i tak my musisz nam dać pizzę, żebyśmy ją
Z pomidorem.
No, my pomidory mamy, Bartek, nie czekaj na pomidory.
ten piekli.
Dawaj nam wszystko oprócz pomidorów.
Pomidory zostawmy u nas. Tak.
Tak.
Wszystko oprócz pomidorów.
Pomidory tylko dla nich są, dla burgerów.
Pizzę ja zostawiam tutaj. Będziemy rzucać.
Nie no, daj im, bo burgery składają, daj.
No to jest, będzie pizza do usmażenia na talerzu.
No dobra, on się wyjmie. Dobra, macie drugie mięso, teraz dwie bułki i koniec dla was. Mm, mm. Tylko zbierzcie to. O, ega lul.
Dobra, bierz, bierz tą pizzę, róbcie drugą pizzę.
Wuja, rób, wuja, rób tylko pizzę.
Pizzę, pizzę róbcie. Pomidor, pomidorę zostaw, tylko sera daj, tylko sera i dawaj ją do nas od razu. I dawaj ją do nas. I już do nas, wuja, dawaj do nas.
Bardzo dobrze. Dobra, rób tam burgera.
Wydaj, wydaj.
Na razie taki właśnie tylko zrób, bo nie wiadomo jakie będą.
Wiem, mamo.
Matka.
Czemu ja mam talerz w rękach?
Czekaj, poczekaj, zostaw.
No pomidora brakuje tylko tam.
Nie,
A nie, w
Ale co to za...
bo oni już mają,
sumie to nie jest
A, my
oni już mają.
Sałatę, sałatę
mamy.
Daję wam
nam dajcie.
To jest tak.
gotową pizzę.
Dobra, daj im, daj im.
Daję wam gotową pizzę.
Daj im sałatę.
Gotową pizzę. Ale
Wuja, bierz pizzę, ja
Z
czym to jest?
biorę...
talerzu. To jest wydawka już.
<clears throat> Macie sałatę, macie sałatę, wydajcie też burgera. Lecę do was dwa mięsa, wstawać je na patelnię. Jednego Adrian zostaw u nas pomidora.
Talerz, talerz nam, dajcie nam talerz.
Tak, zostawiam tu.
Jeden dla was. Macie talerz.
E, e, kiełbacha.
Macie talerz, tylko wydajcie go. O Jezus. Pizza, pizza, szybko, podaj ją, podaj ją, podaj ją, podaj ją, podaj ją, podaj ją.
Dobra.
Pizza, pizza, pizza. Wydaj burgera i wydaj pizzę.
Yy, to jest do wydania, dobra.
Tylko dodaj kiełbasy, dodaj kiełbasy do niej.
Dobra.
Burger cały. Dajcie go nam.
Myjcie talerze, myjcie talerze, no.
Dajcie go nam.
Talerz, talerz, jak macie czysty, to też.
Trzeba go złożyć, Adrian, z sałaty.
To weź ty.
Talerz też do niego.
Dobra.
On jest do wydawki, najpierw pizza.
Talerz, talerz, talerz weźcie, macie.
Dobra. Zdążyłem talerz wziąć, umyj.
O, zajebiście, że wziąłeś.
Ech, no mięso potrzebujecie. Pizze cały czas się robią.
To jest burger do wydania już?
Tak, tak, burger do wydania. Daj im na talerzu.
Elegancko. Dobra, pomidor do pizzy i tak leci.
Gdzie? Do, do wydania, do wydania tam macie.
Wuja, wydaj, wydaj to.
Dobra, tą pizzę od razu nam dajcie zaraz. Niech ona się robi.
Macie pomidora jednego.
Yy, cały burger, sałatę potrzebują już. Zdążcie ją połączyć. Masz, łap. No kurwa. Dawać tego burgera. Dawać tego burgera.
Już ty na, tale, na talerz wsadzę i go wam daję.
Dobra, dobra. My mamy sałatę, Adrian. Weź talerze. Yy, dobra, najpierw pizzę wydamy, później burger.
Dobra, ja wydaję pizzę, ja wydaję pizzę, wydam pizzę, wydam pizzę.
Tak, burger też już jest na talerzu.
Dobra, pizzę.
Co teraz? Zwykły burger.
Burger sam.
Macie mięso? Macie. Bułki nie macie. Dobra, zaraz będzie bułka.
To, to
Burger zwykły.
Dwa burgery.
daj, damy im patelnię.
Nie, Bartek, patelnia zostaje u nas.
Dobra, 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 dobra.
To dawaj mięso do nas. Jak usmażone masz.
A.
I bułki
Bułka.
E, Mamy talerze.
my damy.
Bułka, bułka, bułka.
Ech, dobra.
Eee, tutaj mięso. Kurwa, weź się, mięsiaku.
Macie talerz?
Nie, daj.
Daj. Odsuń się. Jeszcze jedno mięso do was leci.
Sałata.
Eee, co tam potrzebuje pizza? Dobra, tylko pomidora.
Macie sałatę do burgera?
Ta, ta pizza, co tam jest, od razu do nas.
Sałatę do burgera, sałata. Pomidor, pomidor, dobra, to do nas.
To daj tego pomidora, to od razu do pieca.
Bartek, rób, Bartek, dajcie od razu na pizzę i umyjcie talerz.
Ona już jest.
Daj nam pizzę po prostu.
Daj na pizzę i umyj talerz. Weź Natka. No, dobra, dobra, umyj talerz, dobra. I daj na talerz, daj na czysty talerz. Czysty talerz.
Sam?
Dobra, bo trzeba wydać.
Nie wuja.
Yy, kurwa, talerz, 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 no.
Daj, daj, daj talerz. I bierz mięso, bo się pali.
Dobra, wuja, rób pizzę tą ostatnią.
Teraz zrobię zawsze.
Musisz pizzę, musisz pizzę.
Nie da się tak, wiem, wiem.
O, to nie jest ta.
Czy to już dwieście?
Co tam jeszcze? Po co, po chuj te pieczarki?
Dobra. Mamy to. Nie wiem po co pieczarki, ale jest git.
O, o, olej jest.
Spróbujmy jeszcze tego burgera.
Ej, burgera róbcie. Róbcie burgera, róbcie burgera. Daj, daj im bułkę. Dobra, nie mają bułki.
Dobra, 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 koniec.
Daj im bułkę, ale i tak nie zdążą.
Dobra, mamy to.
Mamy trzy gwiazdki, brawo. Pięknie.
Nie.
Ja pierdolę, po tylu próbach, ludzie.
Us. Urodzony jak kamier nerkowy.
Ci, co teraz oglądają mnie, to nie było za pierwszym razem.